Świnka Peppa jedzie na wycieczkę na farmę Maszy.
Mamusiu, tatusiu, dzwoniła do mnie Masza, chce mnie zaprosić na farmę do swojej cioci i wujka. Czy mogłabym pojechać? Proszę, proszę, tak bardzo chciałabym zobaczyć taką prawdziwą farmę. Masza mówiła, że jest w niej bardzo dużo zwierząt domowych. Ja nigdy takich nie widziałam.
No nie wiem, tatusio świnko, jak myślisz?
Myślę, że możemy pojechać.
O, jak fajnie, dziękuję wam bardzo, dziękuję.
W takim razie jedźmy.
No nareszcie jesteście. Myślałam, że już nie przyjedziecie. Jesteśmy, jesteśmy. To co, oprowadzisz nas po farmie? Tak, chodźcie, pokażę wam wszystkie zwierzęta. A gdzie twoja ciocia i wujek? Pojechali do miasta na zakupy po jedzenie dla zwierząt, bo zostało tylko troszkę na śniadanie dla nich. I poprosili mnie, żebym je nakarmiła teraz.
Rozumiem. To ty teraz, Maszo, można tak powiedzieć, że jesteś gospodynią.
No tak, bardzo mi się podoba to zajęcie. Najpierw nakarmimy konie i krówki. Tutaj mają swoje zagrody. Zrobił dla nich je wujek.
Piękne koniki. Widać, że rasowe.
Tak, są rasowe. A to krowy. Ciocia z mleka, które dają, robi pyszne serki. No i przede wszystkim przepyszne naleśniki, które uwielbiam. Naleśniki! Mniam, mniam! A to jest pies Reksio. Pomaga pilnować zwierzęta na farmie. Tutaj pasie się owieczka. Owieczki najbardziej uwielbiają świeżą trawkę. Lubią też, jak do nich mówię. Ciocia z wełny robi na przykład wygodne poduszki.
O, to muszę pogadać z twoją ciocią. Przydałyby mi się nowe poduszki do domu.
Musi pani pogadać z ciocią, ale myślę, że nie będzie problemu. A wiecie, kogo najbardziej lubię karmić? Kogo? Kogo? Kury i kaczki. Gdzie one są? Przecież tu były. Musiały sobie otworzyć jakoś same i uciec. No nie, i co teraz? Muszę je znaleźć, zanim ciocia z wujkiem wrócą.
Maszo, spokojnie. Zaraz ci pomożemy je poszukać.
Tak, nie martw się. Razem szybko je znajdziemy.
Mam dla was pyszne ziarenka, takie jak lubicie. No nie wygłupiajcie się. Może usłyszały nas i przestraszyły się obcych głosów. Kurki, chodźcie, bo zaraz zjedzą wam inne zwierzęta te pyszne ziarenka. O, są tutaj, jedzą trawkę, Maszo, spójrz.
Są, są. Musimy je zaprowadzić jakimś sposobem z powrotem do klatki.
Myślę, że najlepiej będzie powoli rzucać im ziarenka i iść w stronę klatki.
O tak, to bardzo dobry pomysł. Chodźcie, mamy dla was bardzo dobre jedzonko. Och, udało się. Dziękuję wam bardzo za pomoc. Nie wiem, jakbym sobie poradziła sama. Nawet nie chcę myśleć. Ciocia z wujkiem gniewaliby się, bo kurki dają jajka, które używa się do różnych potraw. Na przykład do tych pysznych naleśników, o których wspominałam.
O, mamy gości. Witamy na naszej farmie.
Dobry, dzień dobry. Mają państwo piękną farmę. Tylko pozazdrościć.
A dziękujemy, dziękujemy. Jak, Maszo, poradziłaś sobie?
Tak, oczywiście. Z małą pomocą naszych gości. Ale muszę przyznać, że opieka nad zwierzętami to jednak bardzo ciężka praca.
Tak, masz rację, Maszo.
Tego wszyscy zasłużyliście na pyszne naleśniki, które zaraz zrobię. Zapraszam do domu.
Hurra, hurra! Jeżeli podobała Ci się nasza bajka, subskrybuj kanał i zostaw łapkę w górę.